Drużyna, jak i również ja, jesteśmy straszliwie zadowoleni, że ta forma z meczu z Kazaniem się jakby przeciągnęła na ten mecz. Graliśmy bardzo dobrze w obronie. Wychodziło nam praktycznie wszystko ponownie. Byliśmy dobrze przygotowani do meczu, scouting, żeśmy przeprowadzili bardzo dobry scouting, wiedzieliśmy, na co stać Turów już dobre 3 dni przed meczem. Tak więc, co by jeszcze powiedzieć, no. Wiedzieliśmy, że Turów ma bardzo solidną obronę, tak więc, tak trener wcześniej powiedział, chcieliśmy przed meczem grać każdą akcję w ataku pozycyjnym do końca, natomiast nie chcieliśmy z drugiej strony, żeby Turów ustawił i zdążył ustawić swoją obronę, tak więc pozwoliliśmy sobie w trzeciej i czwartej kwarcie na zdobycie wielu punktów z kontry. No i to przyniosło korzyści. Marcin Sroka chyba wydaje mi się tam trafił 3 czy 2 bardzo ważne rzuty za 3 punkty pod koniec meczu. No i to był właśnie taki moment, w którym odskoczyliśmy i już chyba wyszliśmy na prowadzenie 8 punktów, coś w tym stylu. Tak więc mam nadzieję, że będziemy kontynuowali taką grę, no i że wygramy wiele meczów w tym sezonie.